Powiem wam jedno. Mam dzisiaj święto. Wielkie, wielkie, jedno wielkie święto. No jednak ten kaczor coś zapłodnił. Coś zapłodnił, bo są kaczki czarno-białe. Tak, są. Sprzątamy. Sprzątamy, tak. Mhm. Kaczka sobie ucieknie teraz. A ja będę mógł nagrać. Chociaż kawałek. Mamy końcówkę maja, one już się wykluły. Elegancko. No ten to czysty... Ta kaczka to czysty ojciec. Czysty ojciec. No, wczoraj się musiały wykluć. A ja ich nie widziałem, bo nie zaglądałem tutaj. Pod nią. A tak. Raz, dwa, trzy są czarne. A raz, dwa, trzy. Ta jest taka trochę podpalana, cztery. Jest takich bardziej podbrązowe. Dobra, nie dotykam. Niech sobie tutaj radzą. No jest kaczuchów trochę, no. Tylko żeby się teraz wychowały. Pozdrawiam hodowców.